Śląsk to siedemdziesiąt pięć lat dumnej historii. Historii wielkich zawodników. To coś więcej niż klub. Moja historia zaczęła się w tym miejscu. Jestem tu, żeby napisać kolejny rozdział.
dwadzieścia lat czekania! Osiemnasty tytuł mistrza Polski!
Tutaj nie ma miejsca na chwilę słabości. Daję z siebie wszystko, by godnie reprezentować ten klub. Gdy zakładam tę koszulkę, każdy mecz i każdy trening są wyjątkowe.